Augusto i Maryland Santosowie mieszkają na przedmieściach São Paulo. Choć już na emeryturze i nieco nieśmiali, przyprowadzili wielu ludzi do Jezusa. Swoją życzliwością i uczynnością zdobywają serca sąsiadów. Ich córka Sibel pełni w tej posłudze ważną rolę. Dzieci z sąsiedztwa uczą się u niej muzyki. W weekendy Sibel udaje się z różnymi instrumentami do ubogich dzieci i udziela im lekcji muzyki. W twórczy sposób wykorzystuje dane jej przez Boga talenty. Santosowie sukces życiowy zawdzięczają żywej więzi z Bogiem, który przekształcił ich charaktery. Ponad dziewięćdziesięcioletni Augusto wciąż sięga do swojej kieszeni. Wznosząc kościoły na ziemi, buduje Królestwo Boże. To już drugi kościół, który zbudowano dzięki niemu. Co ciekawe, Augusto pomagał zakładać zbory adwentystyczne, zanim został ochrzczonym członkiem kościoła. Owoce tej misji łatwo zauważyć. Sąsiedzi oddają życie Jezusowi. Byli wyznawcy wracają do zboru po wielu latach poza kościołem. Z biegiem czasu zborowa rodzina wzmacnia się i z nadzieją wygląda dnia żniw przy powrocie Jezusa. Augusto, Maryland i Sibel przypominają nam, że mężczyźni i kobiety, młodsi i starsi, mają dokończyć dzieło Boże na ziemi. Dzieło Boże na ziemi nie może zostać dokończone, zanim mężczyźni i kobiety tworzący nasz Kościół zjednoczą się we wspólnym dziele z pastorami i innymi pracownikami Kościoła.